Witamy Państwa bardzo serdecznie w pierwszym majowym odcinku cyklu Historia z górnej półki. Wracamy dzisiaj do książki, która ukazała się w Polsce kilka lat temu, ale jest powód i to bardzo konkretny. Jaka to książka? To książka Jacka Fairweathera Ochotnik. Szanowni Państwo, praca, która ukazała się na polskim rynku wydawniczym w roku dwa tysiące dwudziestym i od razu odbiła się bardzo szerokim echem. W podtytule tej książki Jack Fairweather pisze, że to prawdziwa historia tajnej misji Witolda Pileckiego. Zwróćcie Państwo uwagę, że nie mamy tutaj rotmistrza ani wyższego stopnia, na który został awansowany, bo autora brytyjskiego dziennikarza, podróżnika, korespondenta wojennego interesowała historia człowieka, który zdecydował się na to, żeby podjąć misję w obozie Auschwitz, który z czasem został nazwany Auschwitz-Birkenau. Współcześnie dla Polaków postać Witolda Pileckiego to nie jest postać anonimowa, ale kiedy trzydzieści lat temu u zarania niepodległej Polski zapytalibyśmy o to, kim był Witold Pilecki, to w zasadzie pojedyncze osoby byłyby w stanie powiedzieć, czym ten człowiek zasłużył się w dziejach narodu i państwa polskiego. Współcześnie Witold Pilecki to postać, która jest bohaterem wielu artykułów i wielu książek. Ale dzisiaj mówimy o książce Jacka Fairweathera również dlatego, że Opole w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sposób szczególny postanowiło upamiętnić i uczcić postać tego polskiego bohatera. W sobotę trzynastego maja zostanie odsłonięty pomnik przy Centrum Usług Publicznych w Opolu przy ulicy Witolda Pileckiego, a okazją, dlatego mówimy o tej książce, jest fakt, iż na odsłonięcie tego pomnika oraz na kilka imprez towarzyszących przyjedzie do Opola właśnie autor tej książki. Książki wydanej przez wydawnictwo Znak wspólnie z Instytutem Pileckiego, książki, która koncentruje się na okresie kilku lat życia Witolda Pileckiego, tych lat, które spędził pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset czterdziestym a tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim w obozie K L Auschwitz, czyli Konzentrationslager Auschwitz. Jack Fairweather w dwa tysiące jedenastym roku zetknął się po raz pierwszy, o czym pisze zresztą w tej książce, z Witoldem Pileckim. I zafascynowało go, jak to możliwe, że mąż i ojciec, wprawdzie na pierwszym miejscu stawiający Polskę, a dopiero na drugim rodzinę, co może budzić pewne emocje i kontrowersje, zdecydował się podjąć misję, która, jak się miało okazać, okazała się być jedną z najważniejszych misji drugiej wojny światowej, wejścia do niemieckiego obozu. Obozu, o którym wówczas we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego Roku niewiele jeszcze było wiadomo polskiej konspiracji, choćby członkom Tajnej Armii Polskiej, której członkiem był Witold Pilecki. Losy tworzenia siatki konspiracyjnej w oparciu o dokumenty, które były do tej pory znane, a skoro mówiliśmy o tym, że Pilecki był bohaterem biografii, to przywołajmy choćby postać pana doktora Adama Cyry z Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu, który książkę o ochotniku do Auschwitz wydał już kilkanaście lat temu. To musimy mieć świadomość tego, że ciągle do historyków, do publicystów docierają dokumenty, które wcześniej nie ujrzały światła dziennego. I również z takimi dokumentami mamy miejsce w tej książce, ale nie to jest jej największą zaletą. W naszym cyklu polecamy książki, które są książkami historycznymi. Większość z tych książek to były książki stricte naukowe. Tu mamy do czynienia z literaturą faktu, w jakiejś mierze z beletrystyką, ale w taki sposób skonstruowaną, w taki sposób zbudowaną, że czyta się to naprawdę jak dobrą powieść. I wszyscy recenzenci tej książki, a ta książka doczekała się już wielu recenzji, zwracają na to uwagę, że bez wątpienia największą zaletą tej książki jest to, że przez trudne, wojenne, obozowe losy Pileckiego Jack Fairweather przeprowadza nas w taki sposób, jakbyśmy czytali znakomitą dziewiętnastowieczną powieść z doskonale skonstruowaną narracją. Ale i na zakończenie tej rekomendacji jeszcze jedna rzecz. My bardzo często narzekamy w Polsce na to, że świat, szczególnie ten świat zachodni, tak niewiele wie o naszej historii, tak niewiele wie o naszych bohaterach. Ta książka jest dowodem na to, że nie brakuje na Wyspach Brytyjskich, na zachodzie Europy, w Stanach Zjednoczonych badaczy, którzy zainteresowali się polską historią, którzy docenili naszych bohaterów i co najważniejsze, napisali o nich znakomite książki. Szanowni Państwo, w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rekomendujemy książkę, która nie jest pozycją najnowszą, ale książką, która jest wznawiana, książką poświęconą Witoldowi Pileckiemu, napisaną przez Jacka Fairweathera, a wszystkich tych, którzy będą mieli ochotę, zapraszamy dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na cykl imprez, na debatę o godzinie jedenastej w Collegium Maius Uniwersytetu Opolskiego z udziałem Jacka Fairweathera, na odsłonięcie wystawy na Placu Wolności w Opolu o godzinie trzynastej trzydzieści, na spotkanie autorskie z Jackiem Fairweatherem poświęcone właśnie tej książce i Pileckiemu do Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu o godzinie siedemnastej i wspomnianego trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie siedemnastej na ulicę Pileckiego w Opolu, gdzie odsłonięty zostanie pomnik poświęcony Pileckiemu, tak jak jednym z pomników poświęconych tej niezwykłej postaci jest książka napisana przez Jacka Fairweathera, którą bardzo gorąco Państwu polecamy.